Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start.
Okej, teraz spróbujesz wyczuć, jak samochód zwalnia. Zwolnij pedał gazu i obserwuj, jak prędkość maleje. Potem znowu możesz przyspieszyć. Przed nami zakręt. Tym razem przyhamuj trochę, aby zwolnić i wejdź płynnie w łuk. Pokonaj kilka następnych zakrętów. Wczuj się w rytm jazdy. Aby wiedzieć, jak wygląda droga przed tobą, słuchaj moich notatek. Będziemy używać liczb od sześciu do jednego. sześć oznacza szybki, szeroki łuk, a jeden wolny, ciasny zakręt.
Prawy sześć i lewy pięć przez szczyt. osiemdziesiąt przez siodło. osiemdziesiąt. Lewy pięć. Do prawy cztery. Mamy przebitą lewą przednią oponę. I lewy trzy przez szczyt. Nie tnij. Do prawy pięć. Siodło. Szczyt.
Inne określenia, które możesz usłyszeć, to dziewięćdziesiąt stopni, nawrót i ostry. Te zakręty najlepiej pokonywać z hamulcem ręcznym. Spróbuj go użyć na tym skrzyżowaniu.
Siodło prawy pięć. Szczyt, skręt, nawrót, lewy wyboje. sześćdziesiąt.
Świetnie. Mam nadzieję, że wszystko rozumiesz. Przez resztę odcinka będę odczytywać notatki, abyś zrozumiał, jak wygląda prawdziwy wyścig rajdowy.
Prawy pięć długi. Uwaga, szczyt, może hopa. Prawy pięć. Siodło. Wybój, most. sto przez siodło. I szczyt, może hopa. osiemdziesiąt. Do mety. Zwolnij przy stanowisku technicznym. Świetnie.
Świetnie ci poszło. Mam nadzieję, że ci się podobało. Myślę, że odpowiednim poziomem trudności będzie kierowca wyścigowy, ale jeśli chcesz, możesz go zmienić. Początki bywają trudne. Następnym etapem będzie słynna Akademia Dirt w stanie Waszyngton w U S A. Tam możesz trenować ile tylko zechcesz.
Witaj w Akademii Dirt. Tu możesz ćwiczyć i uczyć się przydatnych technik jazdy. Na początek przejedziemy się trochę i poznamy samochód. To mocniejszy samochód niż ten z Australii. Ma napęd na wszystkie koła, więc będzie lepiej pokonywać zakręty. I jak się czujesz w samochodzie? Jeśli ten styl jazdy ci nie odpowiada, możesz go zmienić w menu opcje. Dobrze, możemy przejść dalej. Przygotowaliśmy dla ciebie kilka lekcji do przerobienia. Przejdź do Centrum Akademii Dirt, aby zacząć.
Pamiętaj, że jeśli chcesz popracować nad techniką jazdy, możesz skorzystać z lekcji w Centrum Akademii Dirt. Zdaje się, że łapiesz, o co chodzi.